Na torze w Sosnowcu spotkaliśmy Bartka z Krakowa, który przyjechał kręcić czasy kartem. Na razie niezłe czasy są.
No tak, niezłe. Mam nadzieję poprawić ten czas jeszcze.
U nas kręcisz czasy go-kartem, ale normalnie kręcisz pedałami, żeby kręcić dobre czasy rowerem.
Tak jest. Trenuję kolarstwo szosowe w UKS Sokół Kęty w Kętach.
Jak wygląda taki dzień kolarza szosowego? Bo wy chyba musicie na treningu troszkę popedałować.
No tak, dzień kolarza szosowego wygląda głównie na treningu. Około 4-5 godzin dziennie na rowerze trzeba spędzić, żeby utrzymać dobrą formę.
4-5 godzin codziennie na rowerze. Słuchajcie, 4-5 godzin codziennie na rowerze. Ja nie siedzę tyle przy stole, ile ten facet siedzi na rowerze. To ile ty kilometrów przejeżdżasz codziennie?
No, dziennie trzeba minimum 100 km, ale bywają treningi, że się jeździ po 150 nawet.
150 kilometrów na rowerze. Jak wygląda taki rower szosowy? On bardzo lekki chyba jest.
No tak, waży około 8 kg. No, jest lekki, z włókna karbonowego, aluminium. No i ma cienkie opony, także...
Jakie prędkości się osiąga?
No ja najszybciej na rowerze jechałem 100 na godzinę.
Ile?
100 na godzinę.
Słuchajcie, nie wiem, jak jest w regulaminie, nie wiem, czy kosmici mogą brać udział w KIA LOTOS Race, bo to jest normalne, że się na rowerze jedzie 100 na godzinę?
No tak, za samochodem da się, no bo wtedy nie ma takiego oporu powietrza i da się jechać.
Doświadczenia wyniesione z kolarstwa dają ci coś w KIA LOTOS Race? Nie wiem, tor jazdy, jakieś panowanie, wiedza o oponach?
Wytrzymałość przede wszystkim, tak jak tutaj w Sosnowcu jest tor bardzo trudny, no i trzeba mieć tą wytrzymałość, bo jednak 10 minut jazdy intensywnej męczy człowieka.
Słuchajcie, moglibyśmy sobie rozmawiać długo, bo akurat nasz rozmówca jest w tej sytuacji, że w razie gdyby mu autobus uciekł do domu, to on sobie na piechotę biegiem z Sosnowca do Krakowa bez problemu dałbyś radę.
No tak, myślę, że tak, ale wolałbym rowerem. <laughs>
Wolałbyś rowerem, a w ogóle pewnie byś wolał chyba Kia Picanto w przyszłym sezonie.
Tak, zdecydowanie tak, mam nadzieję na półfinał, no i finał.
No to ja trzymam za ciebie kciuki, chciałbym zobaczyć cię w półfinale i w finale. Pościgamy się wtedy na rowerach. Trzymamy kciuki również za was, wy też macie szansę i na półfinał, i na finał. Zapisy cały czas trwają www.kialotosrace.pl.